No i co? Nie udało się znaleźć okna. O! Siemaneczko, tu witam Was, Szakal, na tej, na mojej stronce, na moim kanale. Witam Was w... Oj, znikło mi coś, czekajcie. Na kanale. Dzisiaj na PAX East dwa tysiące dziewiętnaście w marca, marca dwudziestego ósmego <laughs> był panel Gearboxa i pokazali w końcu Reveal Trailer Borderlands trzy. Także puściłem wam przed chwilą teasera, widzieliście parę postaci. No, jak ktoś oglądał, to, to, to widział, co tam Randy opowiadał o tym reveal trailerze. Można sobie go przelecieć, po, po przyglądać się, tylko może już bez dźwięku, o, powolutku. Jako to słaba jakość jest cholera, żeby to było widać, tak, nie? O, się zatrzymuje. A na przykład o tym mówił, że tutaj to jest jeden z kodów, shift kodów, gdzie można upolować dalej. Potem gdzieś tam dalej, jak się obraca scena. Czekajcie, to nie, to nie, to nie, to jak tych dwóch villainów pokazuje. To nie, to, to nie, to, a nie, to, to już chyba oni byli. Nie, to wcześniej tych villainów pokazywał. I jak się coś, tutaj scena się obracała, czekajcie, gdzie to było? O, tu. To tu się pojawiało jakieś kropeczka i ta kropeczka to był O, tutaj widzicie, jest kropeczka. Kurde, weź teraz puść tą, dobra, puszczę. O, i to jest mor-, ko-, kod Morsa. I to też coś znaczy tam, nie? Także można sobie to pooglądać dokładnie, co, jakie tam postacie się pojawiają i tak dalej. Powolutku każdą klatkę i można sobie przeanalizować. To będzie jeden z Vault Hunterów. E, nowe postacie będą Vault Hunterów, będą też starzy antagoniści. E, zabawa jest przednia. Jak nie widzieliście reveal trailera, to zaraz po-, obejrzymy, ale informacji jest trochę więcej. Tak, e, na koniec będzie oczywiście ten trailerek. Jest wszystko. O, wróć, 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 jeszcze nie odpalamy, czekaj, czekaj. <laughs> Są wszystkie tutaj na stronie, na tym, na kanale Borderlands, ale tak, informacja. Borderlands Game of the Year będzie w wersji cztery K, U H D i tak dalej. I on będzie tam, jakaś premiera tego czy tego drugiego w maju chyba, ale to nie wiem, to chyba tego, bo tu jeszcze kolejny jest Borderlands Handsome Collection Ultra H D na konsolę i też będzie na P C ta, bo żeśmy wcześniej rozmawiali na, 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 na grupie, bo jak Randy mówił, to mówił, że będzie na, tylko na konsolę, nie powiedział nic o P C-cie. A jak żeśmy doczytali na Twitterze, ten Peter doczytał na Twitterze, tutaj gdzieś pisał, a, tyk, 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 na Twitterze był link, kurde, co tutaj jakiś, na Twitterze, na Twitterze był link gdzieś, nie pamiętam, gdzieś tu Peter wrzucił, b, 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 ale nie wiem gdzie. No dobra, gdzieś wrzucił. Także będzie, na, będzie też na, na P C ta, Handsome Collection. Osobno Game of the Year Borderlands jeden. Także miodzio. <laughs> E, siema Peter, siema Mega Piotros. Mm. No musimy złożyć ekipę. <laughs> Może w dwójkę pogramy, zanim trójka wyjdzie. A, no i oczywiście trójka. Trójkę zaraz sobie obejrzymy, e, tylko zobaczcie tak. E, teksturki puszczę wam, e, puszczę wam trailera Game of the Year i zobaczcie, jak to wygląda. Na razie nie będę gadał.
So, you want to hear a story, huh? Well, I have a
Dobra, muszę coś powiedzieć. Chcieli puścić tego trailera na PAXie i im wysiadło. <laughs> Przypał trochę, ale zdarza się.
story you may not believe, but I tell you it is true. Pandora. This is not a planet of peace and love.
You woke the wrong dog.
Sledge will punish you!
Ah, yeah!
And if you're looking for the vaults, well, you're going to have your work cut out for you.
Nie wiem dlaczego wywalił mi się znowu, kurwa. Coś ten O B S się jebie.
No kur... co jest grane? Co za przypał.
You should have seen the look on your face.
No co jest grane, kurwa? No to się chyba nie <laughs> naoglądamy tego trailera. No ja pierdzielę, no co jest kurwa grane? Naprawdę nie da się odtworzyć trailera do końca?
You should have seen the look on your face.
O, było. Kurwa, no chciałem złapać, zatrzymać. Jest na Xboxa, na P S A i na Bordeaux, i na Borderlands, i na P C ta. Także yy, spoko, jest gitara. Znowu się przełączyły tekstury, kurwa, jakieś chujnia tu jest. Dobra, nieważne. Yy, tutaj nie ma daty, ale jest data tutaj. To Handsome Collection na konsolę. Yy, ty, no co jest kurwa grane z tym YouTube'em? Się jebie ten O B S, ja nie mogę. Czy to dużo ludzi siedzi po prostu, czy co? Ja nie wiem, o co chodzi. To jest znowu, no kurwa, co to jest w ogóle? Chyba dużo ludzi ogląda. Ty, no zobacz, no. Damy, dadzą obejrzeć? A, no fajnie, bo na konsoli może być cztery osoby naraz, oczywiście w jednym ekranie, split screena można pogonić. Ty, no zobacz, ja pierdzielę. Wywala się po prostu. Chyba naprawdę bardzo dużo ludzi to ogląda. <laughs> Ja chcę to obejrzeć do końca, ludzie, dajcie mi obejrzeć to do końca, ja pier... Jakiś przypał jest. Masakra. No chyba ma problemy, widzę, bo rozwala mi tak przez streama, że, streama, że nie wiem. Hardcore. Także czwartego kwietnia, tak? Zaraz będzie data. Handsome Collection. Będzie trzeciego, przepraszam. Trzeciego, czwartego. Ultra H D wersja, więc na konsolach będzie można w cztery K ponawalać na każdej części. Także super. Dobra, to sobie odpuścimy, to sobie odpuścimy. Najważniejsze dzisiaj, najważniejsze. Mam nadzieję, że to chociaż pójdzie płynnie i bez przerwy. Jedziemy z koksem.
Wygląda jak jedynka B L, co? Stylistyka bardziej jedynki niż dwójki. Czterech nowych bohaterów. Co to było? Trochę fajniejszych pojazdów. Szybko, wszystko szybko. Jednokołowce będą, jakaś fajna giwera. Syrena będzie. O! Trochę nowych bohaterów. Ciekawe ile będzie. Mam nadzieję, że będzie dostęp i do starych, i do nowych. A nie tylko starzy będą jako N P C. Poduszkowce. Jednokołowce. Zajebioza. Cztery światy. I fajne budynki. Randy powiedział, że fajny bar Moxie będzie. Zarąbiste. Buddies. We got those. Antagoniści. Bliźniacy czy coś. Jakaś jadka. Jakaś arena. <laughs> Fajny smoczek. <laughs> Także nowe potworki, giwery, lokacje, wszystkiego więcej, fajniej. Grafika poprawiona. O. A Brick na saksofonie. <laughs> Syrenka. A! Tin, Tiny Tina trochę starsza. Proszę, proszę. O, starzy znajomi. I nowi znajomi. Wszystkie części. One more thing. One oh one, over one billion guns. Guns with legs. <laughs> Giwery z nogami.
Masakra z tymi przerwami. Dzisiaj ja jebie, po prostu Gearbox zamiatał, zami-, zamiótł tego YouTube'a. No i nie ma daty oczywiście. Borderlands kropka com, można sobie wleść, tralala, a see April, coś tam trzeciego. Zobaczymy trzeciego, co będzie. Może jakaś nowa informacja przy premierze um, H D wersji Handsome Collection Borderlands. Tu mamy, no jest Borderlands, po prostu tu się zmienia tylko pyk, pyk. A właśnie, Borderlands Game of the Year też będzie trzeciego, trzeciego kwietnia, a na filmiku nie było w Borderlands ten, tylko tutaj był trzeciego kwietnia, więc tak można powiedzieć, że i to, i to będzie trzeciego kwietnia e, premiera. Fajnie. Także to by było na tyle. Może se pogramy w coś za niedługo. Borderlands trzy jest <laughs> zapowiedziany. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze będzie na przykład na gwiazdkę, bo przecież nie wcześniej. Um, no i co? Do zobaczenia następnym razem. Pojedziemy z koksem, może, może się gdzieś tam na grupie, na grupie zapraszam pogadać, to sobie pogadamy. <laughs> I ten, i trochę tu gadamy na grupie o, o Borderlandsie. Także zapraszam na grupę, zapraszam do grania, jak się tam gdzieś umówimy. Może jakiś Borderlands dwa pogramy, albo jedynkę, no w Sims. <laughs> Jak to na czasie w Simsy, ta, Simsy. No możemy pograć w Simsy. No dobra, to by było na tyle, taki krótki, szybki skrócik e, informujący. Będziemy coś tam może nagrywać za niedługo. Mam trochę, znaczy nie mam w ogóle czasu kompletnie nagrania, jak widzicie na kanale jest po prostu przerwa. E, a, ale może coś się zmieni, zobaczymy. Dzięki za uwagę, sorry za przerwy, dzisiaj coś siada na YouTubie. Spadam. Szakal out. <laughs>